Cześć, witajcie, ja jestem Ptasiek, zapraszam Was na przegląd map, które znajdują się na ModHubie. Mapę do Farming Simulatora dwadzieścia pięć i dzisiaj amerykańska mapa, która niedawno miała swoją aktualizację. Nazywa się Praire Farm Michigan? Chyba tak. Zobaczmy, jak to wygląda. O Jezu, już widzę, że tu jest równo jak stół w kuchni. Amerykańskie budynki. To jest pewnie nasze gospo. No giga maszyny. No jak amerykańska mapa musi być giga. Wszystko. Zaraz się tepniemy przez wszystkie maszyny, jakie mamy dostępne. Wolwiś, cześć, siemanko. Kurde, jest tego trochę. To jest nasz dom. Dom, do którego wejść nie możemy. To jest chyba ten dom z tej lokalizacji startowej, nie? Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Kwadratowo, amerykańsko, proszę, flaga musi być. Kilka pól, ale za to widzę, że wszystkie ogromne. To jest naprawdę mapa dla fanów dużej roboty, aktywne miejsca, obszary gospodarstwa. Mamy jedno pole, dwa pola, trzy pola. Ptasiek, skup się. To, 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 to też jest dla nasze. Do buraków. Chociaż nie, ten teren nie jest nasz. Możemy go kupić. A to pole jest na pewno nasze. Tu jest Dawid, to pole nie. To by się aż prosiło wykupić, żeby to połączyć, powiększyć. Sklep maszyn, workshop. Mhm. Nie chciałem tu wchodzić. O, ale jakiś budynek, do którego możemy wejść. Możemy wejść tu na górę. Coś tu mamy na tych regałach. Ktoś zostawił jakąś flaszkę whisky, coś. Nie, szkoda. Dobra, to tepnijmy się przez maszyny.
Jest case. Headery za nami. Jest drugi case. Patrzcie, ile tu tych maszyn. Ja pierdzielę, jak tu powyjeżdżać. Są takie gry, które mi się na Facebooku reklamują, że trzeba poprzesuwać kwadraciki czy tam autka, żeby mogli wyjeżdżać w odpowiedniej kolejności. Sporo tych maszyn. Kolejny case i jeszcze jeden case. I jeszcze jeden case. I jeszcze jeden case. I John Deere dla odmiany. I Wolwiś. Może tym Wolwisiem sobie wyjedziemy. O, w pięknym kolorze jest ten Wolwiś. Proszę, jaki zestaw. Co dalej? International, no musi być. O, i Kubota. I kolejna Kubota. I tu już chyba byliśmy. Tak. Ciekawe, czy stąd się da wyjść. No, gra zaświrowała. No, ale naupychali tu tych maszyn w cholerę. Oczywiście zaczynamy jako, przepraszam, jako nowy rolnik. Bo wiadomo. Sprawdzam, co dostajemy na start. Takie są założenia tych testów. No i, a, jeszcze miałem zobaczyć, czy my mamy jakieś zwierzątka. Nie ma. I dostępnych nie ma. Wszystko do wybudowania. Produkcja. Dostępne można z buraków robić, nie wiem, co to jest, dirt jakaś tam, nie wiem, czy to jest potrzebne. Tartak i burak cukrowy siekany. Nie wiem, do czego ten dirt będzie potrzebny. Zobaczmy sobie, jak mapa wygląda z lotu nomen omen ptaka. Równiutko, płasko, ogromne pola. No tutaj mamy to coś, co robi ten dirt. Przepraszam, ale tak sobie wciskałem shift i się te automatyczne klawisze włączyły. Nie wiem, czy słyszeliście ten, to pinknięcie. Nie to było w planach. Generalnie ja nie lubię takich... O, a tu taka wyrwa? Aż sobie... Po co to? Komu to potrzebne? Komu to potrzebne? Znów to samo. Czy to się da na stałe wyłączyć? No to niby są jakieś formy nawadniania.
No nie wiem, mnie ta mapa nie przekonuje, muszę przyznać. Co prawda gram na takiej, na której też jest niewiele rzeczy. Na pewno będzie tutaj szło postawić yy, produkcję, czyli coś, co ja lubię, bo jest dużo płaskiego terenu i nie będziemy się męczyć zostawianiem tego. O, tu jakieś koniki sobie chodzą. No może i byłaby to fajna mapa na multi w ekipie, no bo te pola są duże i zawsze raźniej tutaj kilku będzie coś takiego robić, ale nawet te gospodarstwa, o, piękna flaga, wykrochmalona. Chociaż nie, łopoce na wietrze, łopoce, łopoce, panie. <laughs> Nie będę się czepiać. Jak ci się ptasiek nie podoba, to zrób swoją mapę i pokaż, co potrafisz. Pokaż. Nie, wiecie, to nie o to chodzi. Bo generalnie doceniam pracę moderów i trud włożony w zaprojektowanie, zrobienie tej mapy. Ale tu tak naprawdę nie ma nic takiego ekstra, coś, co by gdzieś mnie tutaj ciągło do tej mapy, a wręcz na przykład właśnie te, to, to, te, nie wiem, akwedukty, co to jest ten system nawodnień. Zobaczcie, jakie to jest głębokie. Tutaj się będzie źle maszynami jeździło przez to. Jak ktoś lubi zawijać, tak jak ja, po szerokości na następnym polu, no to to będzie go wkurzać. Obrysówka obrysówką, no ale wiecie. No tu jest jakieś miejsce jeszcze na gospo. Gdyby ktoś chciał się w innym miejscu wybudować. No i tyle. No nie ma tu za bardzo co pokazywać. Oblecieliśmy całą tą mapę. No jest równiutko. Nie wiem, czy Stany Zjednoczone aż takie proste są, czy Michigan tak wygląda. Jak ktoś był, może dać znać, czy faktycznie tak to tam wygląda. Ale ja sobie jakieś tam nierówności jednak wyobrażam. No i przydałoby się trochę więcej tych, tych zabudowań, jakieś trochę więcej obiektów. O, tutaj auta wariują, aż jestem ciekaw. Co wy myślicie? Poza tym, że lewitujecie. Ui! Zawrócił. Mógł autor chociaż tam zakręt zrobić, wiecie, puścić to bardziej w tę stronę. A, jeszcze wyprzedzanka. Zobaczmy, jak oni ładnie tu latają.
Aha, no wymuszenie było. Gdzie ty tam się chcesz wyprzedzać, jak jest koniec drogi? Ui! Ui! <laughs> Dobra. Sekcja komentarzy należy do was. Dajcie znać, co myślicie o mapce. Zachęcam do zostawienia subka. Zostańcie ze mną na dłużej, dołączcie do naszej fajnej społeczności. Zapraszam na mój główny kanał Ptasiek Gra, zapraszam na Discorda, na Twitcha. Opisy, linki macie w opisie. Tak miałem powiedzieć. Linki do, do tych wszystkich moich social mediów macie w opisie pod filmem. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.